Prze- oglądaliście pokaz może? Nie bójcie się.
Tak.
Tak? Podobał się czy nie? Podobał się. A pierwszy raz mieliście styczność z klubem SHOBU-KAN, Stargard? Nie widzieliście jeszcze pokazu? A y, chcielibyście trenować karate czy nie? Nie bardzo, nie? Dobrze. A ty? Jak ci się podobało?
Było spoko.
Fajnie było, tak? Kto ci się najlepiej podobał z tej grupy?
E, pani z czarnym pasem.
Aha, pani Berenika, tak? Dobrze, dzięki. A ty powiedz, podobał ci się pokaz?
No podobał mi się, ale ja aktualnie trenuję co innego, bo trenuję breakdance.
Aha. A w ogóle kto ci się najbardziej podobał z tej grupy?
Nie wiem, chyba ta mistrzyni świata.
Aha, dobra, dzięki bardzo. Przepraszam bardzo. Oglądałeś może pokaz?
Tak.
Karate? Podobał ci się? A kto ci się najlepiej podobał z tej grupy? Twoim zdaniem?
No, ta pani taka starsza tam, najstarsza.
Berenika, tak?
Tak.
Mistrzyni świata. Aha. E, a powiedz, chciałabyś trenować karate czy nie?
Nie.
Nie widzisz się w tym? Dobra, dzięki bardzo.
Witam ponownie Państwa. Przed chwilą mieliśmy pokaz grupy karate SHOBU-KAN.
Przepraszam bardzo, widziała pani pokaz może karate?
Serdecznie zgodnie z
Widziałam taki taniec.
Widziała? Tak? I podobało pani się czy nie?
zapowiedzią, zgodnie z obietnicą. Tylko pytamy Asiu,
Jeszcze raz?
Podobało pani się?
Asiu.
Tak, no sekundę widziałam, no to mogę pochwalić, podobało się.
Przed nami za chwilkę druga część programu.
A widzę tu taką małą pociechę. Może kiedyś będzie trenował karate.
Tak. No może, może, w obronie własnej.
No właśnie.
Dobrze, proszę Państwa, czas drugą część programu tanecznego grupy Save the Beat.
<laughs> Gorąco zapraszamy. Dziękuję.
Tym razem widzę dziewczyny, chyba same dziewczyny? Same dziewczyny? Same dziewczyny. Proszę Państwa, powitajmy gromkimi brawami grupę Save the Beat!